Siema, nie było mnie! Nie było mnie, nie było mnie. Pierwsza z przodu przed kompa, siema, cześć. Ej, przyszły części do mojego cosplayu. Nie no, git będzie chyba. Ja trochę kurwa mały, nie? Taki... Tak czuję, że jest mały. Może mi się wydaje, ale kurde mam wrażenie, że jest taki trochę mały, nie? Powinien być większy ten garnek. Mam też taką maseczkę jeszcze. I to fajnie wygląda ze sobą. Widzisz? Fajne, co? <clears throat> Ale to wiesz. To nie będę pokazał wszystkiego, bo to nie będzie niespodzianki na Battlefielda, jak wyjdzie. Dobra, sam kupił Delord. Patrz na haul zakupowy. O kurwa, ale sikor. Ej, no ładnie wygląda. Ładnie wygląda. No ładny, mega ładny, bo to fajne spodnie kupił.
Dobra.
Ładnie. Spodnie dobre se dobrał. Szeroka nogawka. Elegancko. Beżowy to nie jego kolor, definitywnie. Beżowy to nie jego kolor.
Określa ile 590.
Paradoksalnie beżowy był gorzej niż w czarnym. Za mały ten zegarek chyba.
Ja tą koszulę.
No nie, no rozepnij to!
A i teraz jest jeden problem,
Rozepnij to, człowieku, tego się nie nosi zapiętego.
chłopaki.
No mówię. Ja się takie... Jasny kolor bym unikał na miejscu Pawełka, nie? Ja się nie znam. Ja też nie. Ale mam taką czutkę. Czy to jest Wrocław? Wrocław. <gasps> Ło kurde! Ale jak to się stało? A to pan pod prąd... Nie, czekaj. Ale zakurwił. Dzisiejsza rozsyłeczka rowerzysta samochodem osobowym, rowerzysta jechał pod prąd, nagranie... No właśnie, bo mi się wydaje, że pod prąd jechał. A czemu pod prąd jechał? Bo tu jest po prawej, nie? Kierowca miał tylko do ogarnięcia samochód z lewej, samochód z prawej, samochód z przeciwnika, tory tramwajowe z dwóch stron, pasy dla pieszych i dwa pasy dla rowerów. Nie ogarnął tylko jednej rzeczy, rowerzysta jadącego pasem dla rowerów pod prąd. <laughs> Ej, to brzmi jak komentarz, który Zawoj by napisał. To jest jakiś specjalny rower? A, faktycznie. To jest elektryczny. Kurde, a najgorzej pewnie kolka się wylała. Ja PD. Poczekaj, bo ktoś w ogóle mi jakiegoś linka wysyłał. 30 razy.
A kuku! Hu, hu. Kto tam? Jebać dis. O kurwa!
<laughs> Ikoniczny, ikoniczny moment. Nie wiem, na ile to prawomocne, ale ograniczenie prędkości dla hulajnóg elektrycznych wynosi 20 km, dla roweru elektrycznego 25, a większość z tych maszyn jeździ 50 na godzinę i w tym jest problem. Zgadzam się, do więzienia ich.
Koniec. Dobra, to dwie otwórzmy, żeby już zakończyć definitywnie.
<laughs>
Dobra, ostatnią serią, żeby tylko tego expa odebrać. I koniec. A co jak w następnej po tej jest... Dobra, wyłączyć to trzeba jak najszybciej. Wolny jestem, uff.
Czekaj, co?
On kupował, jak było za 160, czyli on wydał ponad 2000 zł na to? Żartujesz sobie. Nie, czy ile on na to wydał? Nie, no co ty gadasz, że 2,5 tysiaka wydał. Ale kasy! Ej, w ogóle, słuchajcie, ej, kurde, miałem tak pojebane sny dzisiaj, ja muszę to przetrawić. Śniło mi się, że roboty zabójcy przejęli kontrolę nad światem. Byliśmy na takim farmie, w sensie takiej przez pola, przez farmy i chowaliśmy się w takich starych domkach, takich, wiecie, z amerykańskich westernów, bym powiedział. I generalnie chcieli nas wszystkich na organy łapać. I te roboty były takie, że to chyba też było AI. I oni chcieli nas, w ogóle, oni mówili, że bo w tym śnie byłem w takiej grupie separatystów, czy coś, nie pamiętam. Takiej ten. I te roboty, jak już cię złapały, to one cię torturowały najgorzej, jak się dało, żebyś czuł jak najwięcej bólu. <laughs> Pojebane to było. Difficult Game About Wheelchair. Będzie w przyszłym tygodniu ta gierka, z bardzo prostego powodu, misiaczku. 24 gramy, czyli za tydzień, równo, minus jeden dzień. Dzisiaj mamy 18. Dzisiaj mamy 18. 24 jest tutaj, jak jest kalendarz. Tu jest 25. 26. 24, czyli w środę, gramy 1v1 o Red Bullki. Tym razem naprawdę. A tu gramy trzy najtrudniejsze gry Hardest Games, HG. I gramy tak, pewnie, no co, no pewnie co? Jump King, Alt F4 i może Getting Over It. Zobaczymy. I będziemy mieli 3 godziny na przejście. 3 godziny, żeby przejść 3 trudne gry. Zobaczymy, ile się uda. Jak się nie uda, to w następnym tygodniu pobijamy znowu. W sensie, że próbujemy znowu. Chciałeś trudne, debilu. Ale kurwa nie niemożliwe. Jak ja ci dałem, mówię, daj mi trudne zadanie, to nie mówię ci, zeskocz z budynku i naucz się latać. Teraz ten wjeżdża, no.
No to tak.
Teraz ten wjeżdża. To się zgadza.
Jasne.
O. No i co? Nie wpuścił? Nie wpuścił go? BMW. Ja pierdolę jeszcze BMW.
A, bo jaki... O, hej. No bo nie wiem, bo staję na środku drogi. Dobrze, że się pan pochwalił, mam kamerkę i jadę w tym momencie na komisariat zgłosić pana, że pan się...
Niech pan jedzie.
To jadę w takim razie, dobrze, dziękuję.
No i masz. Przedstawił się i wspomniał, że jazda z używaniem telefonu jest mandat 510 zł karny. Złoty 10 karny. Autor pojechał w swoją stronę. Nagranie trafiło także na skrzynkę Stop Agresji Drogowej. Pokazał mi fikcyjną bądź nie plakietkę i próbował wyłudzić ode mnie pieniądze. <laughs> Co? Ej, ale szczerze, wydaje mi się, że to może być policjant. W sensie, ale kurde, to musiał być jakiś wysoko postawiony.
Na
Nie wiem, paszport Polsatu pokazał, kurde, tak zwany bęben. Tak zwany powiedziałbym, że zjeb, ale no jestem w stanie uwierzyć, że to jest tego, że to jest faktycznie jakiś policjant. Przypomniało mi się losowe wspomnienie, jak kiedyś byłem na... Mama mnie zabrała z kuzynem na skatepark i była taka rampa, <laughs> dosłownie taka. Ja zostałem tutaj i kuzyn stał tutaj Z deskorolką pod ręką. I tu było w chuj dzieciaków tu było starszych i wszyscy nas podkuszali. Dawaj, zjedź, zjedź, dawaj, zjedź, nie? Dawaj, zjedź, zobacz, jakie to proste. Bierzesz tutaj deskorolkę i lecisz, kurwa, nie? No i generalnie ja powiedziałem, że ja nie chcę, ja się obsrałem. I <laughs> zacząłem namawiać mojego kuzyna, żeby to zrobił, że dawaj, dawaj, jak ty to zrobisz, to ja to zrobię. No i kuzyn oczywiście dał się namówić i wskoczył na tą deskorolkę. No i kurwa, <laughs> czekaj, muszę wam to zanimować. No i początkowo wyglądało całkiem nieźle. Pojechał tak. I potem, kurwa, niestety deskorolka poleciała. On się wypierdolił na plecy. <laughs> Pierdolnął na ziemię. Deskorolka odjechała. No i niestety wszyscy się śmiali. A ja powiedziałem, kurwa, pierdolę, schodzę. <laughs> I zszedłem i poszedłem do mamy. A kuzyn leżał i się ludzie z niego śmiali. Dopiero po chwili wstał. No <laughs> i dopiero <laughs> poszedł wkurwiony. A ja powiedziałem, że też nim zjadę. No ale nie zjechałem, no obsrałem się. <laughs> Taka tam losowe przypomnienie, nie? Losowe przypomnienie, ale tak zakurwił, nie? W plecy, masakra. No i się to pamiętam. Załatwiłeś kuzynowi traumę z dzieciństwa? No pewnie tak, no. Kurde, ale animacja jebnięta, co?
Niektórzy mówią o marcu 2026 roku, natomiast
Podoba mi się, że Ubisoft po prostu spojrzał na sukces Bethesdy, że wydali po prostu remake Obliviona i on się zajebiście sprzedał i uznali, dobra, to my też pierdolniemy.
nadal nie dostaliśmy jeszcze oficjalnego potwierdzenia na temat tego, że remake w ogóle powstaje. Nie mamy w zasadzie nic, więc jeżeli Ubisoft będzie
Wiecie, tam nie było pewnie myśli na zasadzie gracze chcą remake'a, gracze chcą remake'a, gracze nas proszą, to zrobimy. Nie, nie, tam było, kurwa, gracze zapłacą za remake'a. To chuj, też zrobimy własnego. A właśnie, ej! Właśnie, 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 jest nowa gierka I'm Not a Robot. Widziałem ostatnio, teraz dopiero mi się przypomniałem, I'm Not a Robot. To jest gra, w której polega na tym, że musisz udowodnić, że nie jesteś robotem. Nie wiem, ile ona zajmie, pewnie to chwilę zajmie przejście jej. Robimy to? Możemy to zrobić. Zobaczmy. Stop sign. Ok? F N Z S T. Ok. Warzywa. No jak na razie to całkiem nieźle. Czekaj, a bakłażan to warzywo? Ma peskę, więc to owoc. A on był chyba ziemniakiem. Dobra. No to dość proste. Co? Jak źle? Co to jest niby źle? A, dobra. O kurde. Kurwa! Haha! Stop sign and bike. Co? Czekaj. Stop sign and bike. Chyba że chodzi o to, że ten.
Jeszcze sign. Jak patrzę na białe tło, to uświadamiam sobie, że mam taką kreskę, taką czarną przed oczami, taką, co podąża za moim wzrokiem. Leć dalej ze stop. A! <laughs> Okej. Ja pierdzielę. <laughs> Znajdź Waldo. Jasny chuj. Dobra. Znajdź Waldo, znajdź Waldo. Okay. Ja chyba go widziałem. Widzicie go już? Tu jest. Dobra. <laughs> Chihuahua. <laughs> Okej. Traffic light. Nie? What? Traffic light. Aha, without. Ja pierdolę. <laughs> Affirmations. <laughs> Co? Czemu nie mogę dać I'm a hot single in your area? Dlaczego nie? Smart fridge, I'm in beta, I'm a doctor, I'm not human. Co tu chodzi? Spyware, I'm thermostat, <laughs> I'm insecure thermostat. I'm not robot. O. Kurwa, co jest? Okej, mam to. A za chillku. Co? Czemu nie? O, nice. Kurwa, 94. A! Wow! Nice. <laughs> Co? <laughs> Okej. Couple kissing? Ja pierdolę. Ja! Dobra. Jest, mam ich! O nie! Dobra, zamknę jedno oko. Eye exam. Please enter red in the last row. E, D, F, C, Z, P. Kurwa, jestem. Ja powiem tak, to ja za dobra to jestem, bo ja tak zawsze widzę, jak jestem okulisty i zawsze zmyślam, że widzę. Which square is different color? Are you fucking kidding me? Ten. Czekaj, ten! Dobra, jednak nie jestem daltonistą. Express yourself.
Dziwne, że kutas to nie była odpowiedź. Express yourself. Nice. Ej, no nie podpowiadaj mi! No weź nie podpowiadaj, kurwa, ty, no. Ja pierdolę, jakbym za ciebie podniósł, kurwa, ciężar na siłowni, też byś się cieszył? Buy! Sell! Nice. Buy! Spokojnie, spokojnie, to the moon, sell! Nice, nice. Buy, buy. Czekamy, czekamy. Spokojnie, odbiję jeszcze. Odbiję, odbiję, odbiję. Odbiję do 3. Jest! Sell! Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Odbiję do 400, odbiję do 400. Spokojnie, spokojnie. Jeszcze czekamy, jeszcze czekamy. Czekamy na newsy, czekamy na newsy z... Bez za chwilę. Jest, jest, wiedziałem! 400 sprzedajemy! Dobra, dobra, dobra. Kupujemy 250, 300, okej, dobra, nice. Czekamy teraz na nowe. Czekamy, czekamy, 4, 4, 4, 4, czekamy, czekamy. Prawdopodobnie będą znowu. Tak, CEO się zmienia, CEO się zmienia. Jest, dobra, sell, sell, sell! Nice, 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 good shit, good shit, dobra, dobra. Czekamy znowu na 250. Dobra, dobra, kupujemy. 250 to jest dobry. Czekamy na ATH, czekamy na ATH, dobrze to wygląda. Trzeba poczekać, 400, 420 w zasięgu, 420 w zasięgu. Czekamy, czekamy, nie panikujemy, nie panic sellujemy, nie panic sellujemy, spokojnie. Damy radę, damy radę. Do 400, jest! Dobrze, dobrze, czekamy. Znowu trzeba będzie... Dobra, kupujemy sobie z 4 szery. Teraz będą właśnie informacje na sprzedaży. Oj, pierwszy quarter, kupujemy, kupujemy 200, to jest super nisko, super nisko. Czekamy, czekamy. Bum, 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 bum. Mamy to, mamy to, 3700. Woo! Dobra, jeszcze, dawaj, dawaj, robimy 10 koła, robimy 10 koła z tego, robimy 10 koła z tego. 6 koła, 6 koła, 6 koła, dobra, czekamy, czekamy, czekamy. Czekamy. Dobra, dawaj, dawaj, jeszcze czekaj, jeszcze sekundkę, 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 dobra, czekamy, czekamy, 200, 200, dawaj! Aj, kurwa, za 300 kupiłem, nie szkodzi, nie szkodzi, kupiłem, czekamy, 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 za informacje zwrotne z pierwszego quarteru, tak zwane. No niestety cenowo nie wyszło to zbyt dobrze, ale myślę, że jeszcze możemy to obrócić. Jest! Dobrze, dobrze, czekamy, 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 mamy jeszcze 10 share'ów do sprzedania. Czekamy, czekamy na ATH, czekamy na ATH, bo to jest naprawdę mocne, teraz wiecie, rynek musi odreagować rynek. I lecimy 400! Dobra, dobra, mamy 10 koła! Widzicie? To jest takie proste. Buy low, sell high.
You need to buy the crypto. Now is the time to make as much money as possible. You do not have time to waste.
Buy low, sell high. Kto ma duszę? Rumba. Rumba i pies. Rumba i kruk. O, lubiłem takie zabawy, jak byłem mały. Łatwizna. No i się kurwa ciężko zrobiło. Kurwa. Pierwiastek z 15 to będzie...
Jest! Oh, nigdy więcej matematyki. Kurde, może do mamy zadzwonię, żeby mi to przeszła. Ej, ale te Candy Crush to są zajebiste, nie? Bo tak wyglądają, tak człowiek tak patrzy, ma takie, ale by se cukieraska opierdolił. O, nice combo! Ja! Ale combo zajebałem. Mega big win! Nice, mamy to. O kurwa. Express your facial camera? Okej, to sekundkę. <laughs> O kurwa! To nie mogę, no! Nie umiem być smutny. <laughs> Nie wiem, nie umiem być smutny. Nie umiem być smutny. Łezkę uroń nie umiem. No! Jest! To jak się robi? Nie wiem, jak być Jak mam się wkurwić? Jest! Udało się! TikToker, nie? <laughs> Wow, slotsy! 9, H, H. Oj, kurwa. A zadziała? Okej, jeszcze raz. Nice. Smutek. It's fine, it's gonna be fine. Czemu takie smutne dali? On jeszcze płacze. Co to kurwa jest? Na co ja patrzę? Szafka? To jest krzesło? Co to kurwa jest, ty? No jak? Dobrze jest. O co im chodzi? Mi się wydaje, że on jest robotem, rel. Daj schodki od środka zamiast schody. Jakie kurwa? To są schody? Ja nie, ruszyć się nie chcę teraz tego. No jak się... Aha, widzę. Jest! Ja pierdolę. Beat the blue. Cicho, bo myślę. Ty ile ma IQ? W sensie tego? <laughs> 2700? Nie ma. Dobra, jeszcze raz. Let's go! Trochę to zajęło, ale szkoda.
<laughs> Jak mi poszło? Yes! Yes! Let's go! Let's go! <laughs> Rewelacyjnie szybko. Ja pisałem, że z jej siostrą się przespałem, chyba chciała mi wybaczyć, po czym jak zacząłem pisać... A czekaj, to chodziło o to, żeby zerwać? To w tej grze chodziło o to, żeby zerwać? A to ja nie wiedziałem! A to ja po prostu powiedziałem, że wolę mężczyzn. <laughs> To jest jeszcze zabawniejsze. Ja myślałem, że po prostu trzeba z nią pogadać, a to trzeba było zerwać. O nie. Aj, to już, to już! Nie, czekaj, co? Myślałem, że już! Nice, 8-8 to jest git, nie? To było łatwe akurat. Ja tego nie przeszedłem? Co ty gadasz? To jest takie proste. Fajne to było, ja bym chciał jeszcze raz. <laughs> Ja bym to chciał jeszcze raz. Co, już?
Hello and welcome. I'm Luis von Ahn, one of the inventors of the CAPTCHA.
To już?
More than 25 years ago, we set out to solve a seemingly simple problem. It was the year 2000, and the World Wide Web was growing fast. But as it grew, more people set out to take advantage of the openness that made the web so special. They created bots to send spam emails, attack websites, and even scalp items on eBay. We needed a solution, a way to tell the bots from the humans. But what makes someone human? Is it our ability to love? To feel pain and mourn the loss of loved ones? We thought about it and determined no. It's our ability to read squiggly letters. That's what makes us human. That's what makes us special. And so we created the very first CAPTCHAs and put them out into the world. Soon, they appeared everywhere. On forums, in chat rooms, before checking out. Countless human lifetimes have been spent solving these puzzles. Do I regret it? Sometimes. But I did what had to be done. Well, today I have good news. You passed. You are undeniably a human being, made of flesh and blood. And so I'm granting you immunity from all CAPTCHAs. You're free. No more ticking boxes. No more clicking traffic lights. Congratulations. Now go live. Live as only a human can.
Woo! You're a human! Let's go! Woo! Tak jest! Ej, ale serio to przez ostatnia... Ej, to była ostatnia zagadka? Ale ja w ogóle... Ej, nie, powiem tak. Jakby to było tak fun, żebym to kurwa jeszcze raz zrobił. Fajne to było. Not a human. Znaczy human. Verified human. Nice. Nice, that's nice.